Pani naczelnik, jeszcze miesiąc temu słyszeliśmy o tym, że wariant A, jeżeli chodzi o remont zamku, nie dojdzie do skutku. Mówiła Pani wtedy o wariancie B i długo nie musieliśmy czekać. Ten wariant B jest. Na czym on polega?
Podjęliśmy kolejne działania, które mają na celu uratować Zamek Piastowski. Złożyliśmy dwa wnioski o dofinansowanie w ramach konkursu Ochrona Zabytków organizowanego przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Nie są to może wnioski marzeń, dlatego że staramy się o środki na zabezpieczenie, a właściwie na uchronienie skrzydła zachodniego przed upadkiem oraz na zabezpieczenie skrzydła południowego i jak się uda jego zadaszenie. Natomiast no, widzimy, w jakim stanie jest Zamek Piastowski, musimy go ratować. Jeśli go nie, odbudu- nie odbudujemy od razu, no to musimy zabezpieczyć tą substancję, która już nam się chyli ku upadkowi.
Zabezpieczenie to jedno, a w takim razie, jeżeli uda się pozyskać te pieniądze, to perspektywa kolejnych lat. Czy jest szansa na to, żeby restaurować zamek?
Z nadzieją patrzę na kolejne rozdanie funduszy unijnych, ale zanim ruszą kolejne konkursy, to jeszcze mamy działanie z programu odbudowy zabytków. To jest taki program, powiedzmy, Polski Ład bis, ogłoszony typowo na ratowanie zabytków. Tam co prawda można złożyć wnioski o maksymalnej wartości do trzech i pół miliona złotych, no ale na pewne etapy już prac w Zamku Piastowskim to też wystarczy, tak? Więc na pewno do trzydziestego pierwszego stycznia będziemy składać kolejne wnioski z programów rządowych. Natomiast my mamy pełną dokumentację na zamek, pełne pozwolenia konserwatorskie, więc jak tylko ruszą konkursy unijne, będziemy starać się pozyskać środki już na odbudowę tego zabytku.